Drodzy Państwo, i witam powtórnie. Krzysiek Mosiężny, Kurier Rzeszowski. Rozmowy o rodzinie przed świętami, rozmowy również o okresie świątecznym i kontynuując ten jakże wspaniały wątek, mamy, mamy okazję dzisiaj gościć prześwietnego gościa, Paulinę Patro, właścicielkę firmy Patro-Sfera, zajmującej się well-beingiem, coacha, trenera, mentora, konsultanta kryzysowego. Paulina, witamy Cię serdecznie w Kurierze Rzeszowskim.
Dziękuję bardzo za zaproszenie, witam wszystkich serdecznie.
I drodzy Państwo, tak jak wspomniałem, święta Bożego Narodzenia to okres specyficzny, ale to taki okres, który nam zamyka czas ciężkiej pracy. W ciągu roku bardzo dużo pracujemy. Natomiast, żeby porozmawiać troszkę o, o odpoczywaniu, chyba musimy się dowiedzieć, czym jest well-being.
Tak, my jako naród jesteśmy dosyć szczególni pod tym względem, bardzo dużo pracujemy. Próbujemy, mam wrażenie, nadążyć za resztą Europy, za resztą świata. Jest to spowodowane wieloma czynnikami, o których no teraz nie ma sensu wspominać, bo chyba wszyscy wiemy, co, co mam na myśli.
Mhm.
Natomiast to, czym jest well-being, to jest tłumaczone na w przepiękny sposób język, na język polski jako dobrostan.
Dobrostan.
Tak, czyli dobry stan. Aczkolwiek czasami może wydawać się, że jest to mrzonką, natomiast to jest proces, do którego my dążymy w swoim życiu, w wymiarze takim bardziej dłuższym, ale również w, w dniu codziennym, jak i w miejscu pracy.
Mhm.
Ja zajmuję się również dobrostanem w miejscu pracy.
Mhm.
Mhm.
Paulina, a dlaczego się tym zajęłaś? To jest...
Tak, to jest tutaj szczególny dla mnie obszar, ponieważ naj, naj, odpowiadając tak najbardziej w skrócie, zajęłam się sobą.
Mhm.
To znaczy ja bardzo dużo pracowałam kilka lat temu. Spotkało się to z tym, że bardzo mocno obciążyłam swój organizm, nie odpoczywałam.
Mhm.
Właściwie nawet na urlopie pracowałam.
Mhm.
W święta zdarzało mi się również gdzieś tam do późnych godzin, jeszcze tuż przed, przed Wigilią spędzać czas przy komputerze. No i to wszystko spowodowało bardzo ciężkie skutki w moim zdrowiu, w niektórych obszarach dosyć trwałe.
Mhm.
I ja zaczęłam się zastanawiać, dlaczego tak się stało, dlaczego tak się przydarzyło mi, bo przecież zdałam sobie sprawę, że to ja po części za, y, odpowiadam za, za to, w jaki sposób ja pracuję.
Mhm. Tak.
Owszem, pracodawcy również, bo też odpowiadają za różnego rodzaju narzędzia, które przekazują swoim pracownikiem, pracownikom do dyspozycji. Natomiast no, ja znalazłam tutaj przyczynę w sobie I postanowiłam to zmienić. W momencie, kiedy zajęłam się sobą, zaczęli do mnie trafiać ludzie, którzy w jakiś sposób zaczęli mnie podziwiać, mówią, że ja też tak chcę, jak ty to robisz. Zaczęłam się tym interesować. Ukończyłam kilka studiów podyplomowych właśnie w tym kierunku i zdobyłam wiedzę, oprócz tego, jak ja to zrobiłam ze sobą, to jeszcze taką wiedzę akademicką, którą przekładam teraz właśnie na współpracę z firmami, z osobami indywidualnymi również.
Mhm. No właśnie, bo mm, e, masz tą jakby e, domenę, że przeżyłaś, masz bardzo duże doświadczenie. E, osoba, która e, pracowała w, bardzo mocno w biznesie, która bardzo mocno pracowała i jakby wyszła z tego samopoczucia, że, że musi po prostu zadbać o siebie.
Mhm. Tak.
Ale czy inne firmy, które funkcjonują na rynku, czy przedsiębiorcy, mają świadomość tego, mają wiedzę w tym zakresie?
Mhm. Bywa z tym różnie. Well-being, dobrostan w miejscu pracy jest dosyć świeżym tematem w Polsce.
Mhm.
Można powiedzieć, że pandemia przyspieszyła jego rozwój i w ogóle zwróciła pracodawców i w ogóle ludzi ku sobie bardziej.
Mhm.
Zaczęliśmy mówić o zdrowiu psychicznym już bez mniejszych, z mniejszymi obawami niż to, nas, niż to było wcześniej.
Mhm.
Wcześniej się o tym w ogóle nie mówiło, zresztą do tej pory jest w wielu miejscach trudność. Coraz większa ilość pracodawców zwraca na to uwagę, ponieważ bardzo dużo osób doznaje wypalenia zawodowego i po prostu te osoby nie przychodzą do pracy, tak?
Mhm.
Przychodzą na, no, na chorobowe, dawne L cztery tak zwane, albo teraz mówi się o takim cichym odejściu, quiet quitting, o takiej cichej rezygnacji z pracy, to znaczy osoby, które były kiedyś bardzo zaangażowane, wykazują już mniejsze zaangażowanie.
Mhm.
Po prostu nawet nie to, że im się nie chce, tylko po prostu nie czują tego, tracą poczucie sensu, dlaczego w ogóle wykonują swoją pracę.
Mhm.
I pracodawcy zaczęli się właśnie interesować, jak wspomóc swoich pracowników.
Mhm.
Poczuli się też w jakimś stopniu odpowiedzialni za to, że oni tworzą kulturę organizacyjną, że oni pokazują, jak te, temu pracownikowi, jak w jaki sposób powinno się pracować, co jest akceptowalne, co nie, do czego prowadzi nadmierna praca, czy też pracoholizm, bo o tym też warto powiedzieć.
Mhm.
To bardzo często występuje w naszym, w naszym narodzie. I, i pracodawcy po prostu zdali sobie sprawę, że muszą zrobić coś innego niż do tej pory. Albert Einstein, wszystkim chyba znany, powiedział, że jeżeli oczekujesz, jeżeli robisz coś tak jak do tej pory i oczekujesz innych wyników, no, no, no to no, nie możesz oczekiwać innych, prawda?
Mhm. Trudno oczekiwać zmiany, kiedy robi się cały czas to samo w kółko, tak?
To samo i w taki sam sposób. Więc pracodawcy poszukują przeróżnych sposobów na to, żeby zatrzymać swoich e, pracowników w miejscu pracy, żeby pracownicy też czuli się doceniani.
Mhm. Mhm.
Well-being w ogóle zajmuje się kilkoma obszarami, bo to nie jest kwestia tylko zdrowia psychicznego, ale również fizycznego. Wszystko jest połączone, wszystko na siebie wpływa i w momencie, kiedy nasze zdrowie fizyczne, <laughs> wiem to też po sobie, e, kuleje, no to w pewnym momencie dopada też i, i, i naszą psychikę, tak?
Mhm.
Z-, po prostu jest nam trudniej.
Mhm.
E, well-being to też są, e, obszary, mm, związane chociażby, mm, z finansami, e, czy z duchowością, czyli tak jak wcześniej wspomniałam, z poczuciem sensu, bo tak należy tą duchowość właśnie w biznesie, e, rozumieć.
Mhm.
Mm, I działy H R, em, wraz właśnie z, z właścicielami, zarządami, e, dużych również i mniejszych i średnich firm, e, zastanawiają się, co mogą zrobić. Mm, oczywiście te struktury przeróżnie wyglądają, prawda, w różnym stopniu one są rozwinięte, ale zastanawiają się, co mogą zrobić, żeby, żeby ten pracownik chciał po prostu przychodzić do tego miejsca pracy, żeby czuł się tam dobrze.
No tak, motywacja, prawda? No, masz y, nie tylko doświadczenie, ale też jesteś właścicielką firmy, która się personalnie tym zajmuje, więc masz y, wiedzę w tym zakresie.
Tak. Mhm.
E, I e, no właśnie pytanie, czy e, szeroko słuchają cię firmy i właściciele, czy może jest to cały czas taki prometeizm, że jednak trzeba tą wiedzę o tym dobrostanie im implikować, edukować ich i
Oczywiście, że tak, zmiana świadomości kosztuje najwięcej. Mam tutaj na myśli czas.
czas.
Najwięcej czasu, tak.
Mhm.
E, ponieważ ja mam, e, dosyć mocną motywację wewnętrzną, e, ja to, ym, to, czym się zajmuję, robię, mm, po to, dlatego że widzę taką potrzebę. Mnóstwo osób, y, można powiedzieć, cierpi z tego, z tego tytułu, że, że nie są szczęśliwi w danym miejscu pracy.
Mhm.
Nie mówię tutaj o takim mm, byciu lekkoduchem, prawda, e, tak rozumianym, ale to, to wszystko wpływa na nas, tak?
Mhm.
Nie, nie ma różnicy między tym, jacy jesteśmy w pracy, a jacy jesteśmy w domu. To wszystko jest połączone. Jeżeli mamy trudność w pracy, przekłada się to na życie prywatne. Jeżeli mamy trudność w życiu prywatnym, przekłada się to na życie zawodowe. Em, I czy, czy chętnie? Różnie z tym bywa.
No, no właśnie, jakie napotykasz trudności w przekazywaniu tej wiedzy w pracy?
Em, różnie z tym bywa. Mm, Na przykład zdarzyło mi się usłyszeć od pewnego dyrektora, e, handlowego w firmie farmaceutycznej, że u nas w firmie nie ma żadnych wypaleń zawodowych.
Nie ma.
Natomiast, y, jeżeli ja słyszę coś takiego, to prawdopodobnie jest tam spory problem właśnie z, z tą <laughs> tematyką, naprawdę.
Por-
Em, my się trochę boimy, tak? Bo mm, mówienie o wypaleniu zawodowym to jest też trochę przyznanie się do tego, tak, że może być coś nie tak.
Przyznanie się, prawda, do, do błędów, do... Mhm.
Mm, No a to jest właśnie wyraz dojrzałości, no bo może być coś nie tak. Tak jak ja przed samą sobą się przyznałam, że no chyb-, chyba coś jest nie tak, skoro ja doprowadziłam się do takiego stanu, że nie mogłam chodzić w pewnym momencie, tak? Miałam operację, e, na kręgosłup, która mnie uwolniła od bólu, ale później długi proces rehabilitacji, no to wszystko jakby zrobiłam sobie sama. E, I też, y, dlatego No, dojrzałość jest potrzebna na pewnych stanowiskach.
Mhm.
Jeżeli odpowiada się za drugiego człowieka czy grupę ludzi, no, no to jest to konieczne właśnie to takie szerokie spojrzenie.
Mhm. Tak, to takie fajne bycie liderem, bo jeśli jest się liderem, to chce się pracować jakieś pozytywne zmiany, e, prawda? Nie tylko, żeby zatrzymać ten status, żeby przetrwać to w nawet tej najgorszej formie, ale właśnie, żeby się wspólnie rozwijać i ten dobrostan właśnie myślę, że temu służy, prawda?
Mhm. Jest tak, ja tutaj też często mówię w rozmowach o przykładzie statku Endurance, czyli wytrzymałość.
Mhm.
To był, to był chyba tysiąc dziewięćset siedemnasty rok, jakoś tak. I, i właśnie, że tak powiem, dowódca tego statku, to jest bardzo fajna historia, tutaj zachęcam do, do poczytania na ten temat.
Mhm.
Ten dowódca wykazał się bardzo dużą dojrzałością i jego ludzie poszli z nim na koniec, popłynęli z nim na koniec świata, przetrwali bardzo ciężkie lata, że tak powiem, na lodowcu. Było mi tam bardzo ciężko, ale na pytanie po tym wszystkim, gdy to się skończyło, czy poszliby jeszcze raz, powiedzieli, że tak, bo oni wiedzieli, że ich przywódca, ich dowódca, właśnie ich lider jest za nimi i jest z nimi.
Mhm.
I to jest właśnie moc takiego lidera, który zdaje sobie z tego sprawę i chce być takim, taką osobą, taką osobą wspierającą dla, dla po prostu pozostałych, a nie zarządzającą, tylko właśnie wspierającą.
Mhm.
I tutaj waż-, bardzo ważna jest właśnie też taka, można powiedzieć, to nazwać to czułością, bo to pokazuje właśnie drugiego człowieka w drugim człowieku i wtedy łatwiej jest się otworzyć. A w momencie, kiedy my jesteśmy w napięciu, w dużym stresie, to trudno być, trudno być kreatywnym, trudno być lojalnym dla firmy, oddanym pracownikiem.
Trudno w ogóle cokolwiek zrobić mądrego,
Zgadza się. My po prostu myślimy wtedy tunelowo, jeżeli dopada nas, nas stres.
żeby przetrwać.
Tak, dokładnie. To jest po prostu, to wynika nie z naszej duszy, tylko bardziej z budowy mózgu, jak my się zachowujemy. To jest fizjologia i biologia.
Mhm. Mhm.
Więc no, tak, tak to działa.
W związku z tym, że mówimy o tym, e, że jest to jakby nowa dziedzina e, wiedzy, e, czy napotykasz też problemy związane z tym, że mm, biorą się za to osoby, które nie mają takiej wiedzy jak ty, ponieważ ty to przeżyłaś, prawda?
Tak, więc ja mam swoją wewnętrzną motywację za bycie takim ambasadorem dobrostanu, jak często też siebie gdzieś tam nazywam, gdy mam się przedstawiać.
Mhm.
Hmm, Okazuje się, że niektórzy się z tego, jest to prześmiew-, prześmiewane, tutaj nawiązuję do owocowych czwartków, czy tam wtorków, czy, czy innych dni tygodnia. I przecież cała branża I T, wszyscy inni się z tego, z tego śmieją. Jakby zamysł był dobry, tak, żeby wprowadzać owoce do miejsca pracy, żeby można było sobie robić jakie, jakieś soki, czy tą przegryzkę właśnie w postaci owoców, no jakby same witaminy, prawda, co, coś dobrego, natomiast na tym się zakończyło.
I, i w momencie, kiedy jest mobbing na przykład w danym miejscu pracy, czy jakieś inne trudności, mm, i ludzie liczą na, na wsparcie ze strony pracodawcy, czy wyrozumiałość chociażby, czy czasem nawet milczenie, czy poklepanie po ramieniu i tego nie ma, no bo przecież macie owocowe środy, no to, no to jest to prześmiewcze. Sama się zresztą z tego śmieję i spotykam się z tym, że ja akurat ukończyłam e, kierunki studiów pod tym kątem i cały czas się doszkalam. Właśnie teraz pojawił się kolejny element, y, z którego jestem certyfikowana i to rozwój się tak naprawdę nigdy nie kończy. A jeżeli weźmie się, biorą się za to osoby, którym się wydaje, że, że przeczytały na przykład jedną książkę, no wiedzę się utrwala poprzez praktykę, jej ciągłe zdobywanie i rozwijanie, no to potem może właśnie być, dojść do tego, że ktoś będzie się z tego śmiał, czy nie traktował tego poważnie. Natomiast w well-beingu chodzi o to, o nas samych, o to, żebyśmy my się rozwijali, żebyśmy my dbali o swoje zdrowie, o poszerzenie w ogóle świadomości. Chodzi też o to, żeby zaszła w nas zmiana, taka dobra zmiana, tak, żeby wyrabiać sobie zdrowe nawyki. czterdzieści procent naszych decyzji codziennych, tu badania wykazują, to jest nawyk.
Nawyk, rytuał.
Aż czterdzieści procent, więc możemy sobie te złe nawyki, na przykład ludzie zaczynają dzień od kawy, e, zro-, przemienić na wodę ciepłą, tak, z cytryną. I to już jest, to już wpływa na nasz organizm, jak my funkcjonujemy, nasz, nasz mózg w ogóle jak pracuje.
Mhm.
To jest niesamowite.
Mało kto wie o tym właśnie, że jak e, zmiana tych nawyków i tych rytuałów codziennych sprawia, że my możemy się poczuć lepiej.
Mhm. Ja ostatnio też prowadząc szkolenia w jednej z firm logistycznych, już po szkoleniu akurat miałam taką rozmowę z jedną z pracownic, on powiedziała mi, że bardzo mocno zaciska tutaj szczękę, tak, więc ja jej pokazałam takie ćwiczenia. To jest właśnie też well-being, to jest też wprowadzanie dobrostanu w miejsca pracy. To budzi zaufanie pracowników do pracodawcy i też wdzięczność.
Czyli, e, jakby powiedzieć, e, atmosfera pozytywna w dwie strony. E, chce się.
Tak, ludziom się po prostu chce przychodzić do tego miejsca pracy i polecają to miejsce też y, gdzie indziej. Naj, no, chyba wszyscy to wiemy, prawda, że poczta pantoflowa działa najlepiej.
Tak, zdecydowanie. E, wracając do rytuałów i do e, rzeczy, które są powtarzalne, no kolejne święta przed nami, e, więc krótkie, właśnie krótko, e, natomiast trudno jakby e, rozmawiając o, o pracy i o tych krótkich świętach, nie zapytać cię jako ekspertki, jako specjalistki, jak odpocząć w tak krótkim okresie.
Mhm. Krótkie. Mhm. Przede wszystkim odpoczynek bardzo często ludzie mylą ze snem. I myślą, że jak się wyśpią, albo sama tak kiedyś powtarzałam również, że wyśpię się po śmierci, bo za mało spałam, to jest fizjologia.
Mhm.
Nie da się nie spać, więc jakby odpoczynek a sen to są dwie równe, różne rzeczy. Jak odpocząć? Robić coś przeciwstawnego, bo na tym polega odpoczynek, niż do tej pory robiliśmy. Jeżeli ktoś spędza całe tygodnie, dnie na siedzeniu przed komputerem, wprowadzaniu danych, analizach czy czymkolwiek innym, ale spędza czas w pozycji siedzącej przed komputerem, to zapewniam, <laughs> gwarantuję wręcz, że nie odpocznie siedząc znowu i ogląda-, oglądając telewizor.
Mhm.
Nie ma takiej możliwości, ponieważ nasze ciało wtedy potrzebuje ruchu, potrzebuje zmiany. Nawet są badania dwa tysiące czternastego roku, które mówią właśnie o tym, że my, jeżeli jesteśmy zmęczeni, tutaj tak bardziej bym nazwała umysłowo, i zasiadamy przed kanapą i oglądamy niewartościowe rzeczy, tutaj nie będę wymieniać, co to jest, to my tak naprawdę jesteśmy jeszcze bardziej zmęczeni, bo wiemy, że oglą-, że spędzamy czas bezwartościowo, mamy większe poczucie winy i nie odpoczywamy. To jest niesamowite.
Mhm.
Więc odpoczynek powinno się robić coś przeciwstawnego. Pójść na spacer, poczytać, em, zagrać może w jakąś grę.
Dobre emocje.
Na przykład, na przykład, ale generalnie robić coś przeciwstawnego.
Mhm.
Oczywiście, jeżeli to, co ja teraz mówię, dla kogoś, kto spędza cały, swój, swój cały tydzień pracy na świeżym powietrzu, bo pracuje fizycznie, no to <laughs> mówi, no co ta kobieta mówi, tak?
Mhm.
Ja bym sobie chętnie poleżał. I właśnie o to chodzi, że well-being to jest tak naprawdę bardzo indywi-, indywidualna rzecz. Dlatego trzeba być tutaj kreatywnym i dopasowywać różne rozwiązania do różnych, y, potrzeb. To jest klucz. E, I jak odpocząć? Na pewno, y, na, jeżeli ktoś ma ochotę się najeść, no to <laughs> no wiemy, że się najemy, to się po prostu najedzmy, ale potem zróbmy coś, żeby, y, żeby pomóc naszemu układowi trawiennemu.
Mhm. I poczuć się lepiej przy okazji.
E, dokładnie, spacer. Ja zachęcam bardzo do kontaktu z naturą, bo natura jest też taką inspiracją. Właśnie rozpoczęliśmy zimę oficjalnie. E, I to jest takie wyciszenie natury, tak? Żebyśmy się też wyciszyli, żeby się aż tak bardzo nie forsować. A co ludzie teraz robią? Nie wiem, no podejrzewam, właśnie biegają. Szaleństwo. Ja przemile wspominam czas, kiedy wyjechałam na kilka dni przed świętami Bożego Ro-, Narodzenia w obce miejsce, trochę cieplejsze, to była Sycylia dokładnie, i ja wróciłam pozytywnie nastrojona, pierwszy raz w życiu do tego, że mi się chce piec pierniczki i przeróżne inne rzeczy robić, a nie, że o matko, jestem tak zmęczona, a tu jeszcze czeka mnie tyle, tyle pracy. I ja wróciłam, ja zrobiłam to wszystko, tylko ja wróciłam z innym nastawieniem.
Mhm. Przypomina mi się klasyka, że po wakacjach trzeba jeszcze wziąć parę dni urlopu na odpoczynek.
No tak, bo mm, <laughs> super, że to powiedziałeś, nawet nie o to chodzi, bo my odpoczy-, odpoczywamy za rzadko, tak?
Po, po nieodpowiednich, po nieodpowiednich.
My myślimy, że w ogóle, w ogóle odpoczynek to trzeba gdzieś pojechać na urlop, nie, nie, <laughs> Malediwy, czy gdzieś w ogóle na drugi koniec świata. Nie, my powinniśmy odpoczywać codziennie. To jest właśnie klucz tego wszystkiego, bo potem nawet po urlopie my jesteśmy e, po prostu zmęczeni tym, bo, bo zaburzone są proporcje pomiędzy pracą a, a właśnie odpoczynkiem.
Mhm.
Zwierzęta są, tak już wspomniałam, natura jest wspaniałą inspiracją, zwierzęta się nie przemęczają tak jak my.
Mhm.
One po polowaniu, udanym czy nieudanym, odpoczywają.
Mhm.
I to powinna być dla nas też inspiracja.
Ja jestem ciekawy przy okazji, drodzy Państwo, czy Wy macie sami rytuał odpoczynku? Ale to pytanie zostawiam dla Was, natomiast wracając, bo pytam wszystkich odpoczy- o, o ogólne odpoczywanie, to jak Ty będziesz odpoczywała te święta?
Mhm. Ja zamierzam e, święta spędzić e, trochę leżąc, <laughs> Miałam bardzo intensywny, intensywny grudzień, również każdy weekend miałam zajęcia właśnie a propos mojego rozwoju. E, więc zamierzam poleżeć, zamierzam poczytać i przede wszystkim zamierzam dużo spacerować i zajmuję się też lasoterapią, to tak napomknę, i zamierzam spędzić czas w lesie.
Mhm.
Um, Już nie będę się tutaj rozwijać, ale zamierzam też zabrać moją rodzinę, żeby pokazać im, na czym polega zanurzenie się właśnie w zmysłach.
Ale powiedzmy o tym właśnie. Na czym polega lasoterapia?
Tak? <laughs>
Oczywiście, zareklamujmy to.
Dobrze, lasoterapia wywodzi się, właściwie kąpie, kąpiele leśne wywodzą się z Japonii. Tam jest bardzo duży przesyt właśnie pracą, oni też są, chyba nas, tak, biją nas w rankingach na głowę, tak.
Najwięcej pracoholicy.
Tam ludzie umierają em, poprzez przepracowanie, tak, oni po prostu nie odpoczywają przez kilka dni i po prostu umierają.
Straszne.
Straszne. Paradoksalnie oni mają bardzo mocno rozwiniętą technologię i właśnie mówię, mówię paradoksalnie, że od tej technologii idą właśnie do lasu. U nich w Japonii przepisywane jest na receptę kąpiel leśna. Ludzie mają po prostu chodzić i tam odpoczywać. W Belgii na przykład są takie urlopy dwu-, trzytygodniowe, masz, gdzie dany pacjent powinien mieć, spędzić ten czas na kulturze, sztuce, właśnie na śmianiu się, na obcowaniu z naturą i to wszystko. Sama zresztą tego doświadczam jakiś czas temu, bardzo to pomaga i faktycznie tylko tym się człowiek zajmuje. Kąpiel leśna, właśnie lasoterapia to jest połączenie kąpieli leśnej. Ja to łączę z technikami relaksacyjnymi, z których mam też certyfikację, bo staram, dążę do tego, żeby być właśnie profesjonalna w swoich działaniach. Jest to połączone właśnie z zanurzaniem się w zmysłach swoich, czyli każdy zmysł w lesie jest pobudzany w inny sposób.
Mhm.
Na przykład um, dwa tygodnie temu prowadziłam taką lasoterapię właśnie zimą. To jest, to, to jest przepiękne, że chcieliśmy się wybrać z daną firmą, z daną grupą również zimą do lasu, bo, bo kto chodzi zimą po lesie?
Mhm.
Mało kto. Bardziej jesień, grzyby, gdzieś tam wakacje nam się mogą tak kojarzyć. I było takie zadanie, żeby policzyć, ile jest tutaj barw. No i jedni powiedzieli pięć, dziesięć, a ktoś powiedział niezliczona ilość. Ja mówię, no właśnie. W momencie, kiedy my się skupiamy na jednym naszym y, zmyśle, my uspokajamy nasz y, układ przywspółczulny, y, który właśnie odpowiada za to, że, że my zwalniamy. Potem na przykład przenosimy się i skupiamy się na tym, co słyszysz. Zamyka się oczy, stoi się tam opartym o drzewo lub się siedzi, w zależności od pory roku e, lub preferencji i, i słucha się. I potem rozmawiamy o tym, ile my rzeczy słyszymy, ile nas omija na co dzień w tym, w tym całym pędzie. I to bardzo uspokaja. Zresztą badania są oczywiście na ten temat i mówi się, że dwie i pół godziny spędzone na takiej lasoterapii e, dają ukojenie na tydzień. Zmniejsza się poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu. To jest niesamowite.
Przypominają mi się czasy dawnych Słowian, którzy byli bardzo mocno zanurzeni w lasach, w puszczach i pewnie żyło się im z tego tytułu radośniej.
Tak, bo natura nas uspokaja, my jesteśmy z lasu, dokładnie.
Istnieje coś takiego jak epigenetyka, czyli pamięć naszych genów i my dziedziczymy emocje do siedmiu pokoleń. Więc my pamiętamy to, to, gdzie tam gdzieś nasi przodkowie właśnie siedzieli, to nas uspokaja. Zresztą nauka też mówi o fraktalach, o małych powtarzających się elementach.
Mhm.
Również drzewa, które są bezlistne, one też są powtarzającymi się elementami i nasz mózg wtedy czyta ten obraz jako okej, tutaj jest spokojnie, to ja nie muszę się tutaj jakby stresować i oczekiwać, że coś na mnie wyjdzie.
Mhm.
Natomiast w miastach, kiedy wszystko przybiera przeróżne, dokładnie, jest nawet taki film, <laughs> więc <laughs> tak, więc to powoduje, że on czuje się cały czas w stanie zagrożenia, dlatego jesteśmy napięci.
Wszystko wszędzie naraz, tak. Bardzo piękny, polecamy.
I, i dlatego powinniśmy chodzić właśnie do lasu i zanurzać się w tej naturze, korzystać z takich możliwości. Ważne jest, żeby to robić właśnie z kimś, żeby ja nauczam też, tak pokazuję, to nie chodzi o to, żeby się <laughs> uzależnić od, ode mnie i chodzić ze mną, ale żeby zobaczyć, jak to jest i potem po prostu przenosić to na swoją rzeczywistość. Zresztą nie trzeba jechać do lasu, można tak samo praktykować ym, lasoterapię czy, czy kąpiel leśną w parkach, w miastach.
Mhm.
Jest to też możliwe i też praktykowane. Bardzo skuteczne.
Bardzo skuteczne, drodzy Państwo. A w związku z tym, że e, jesteśmy w okresie, tak jak mówimy, bożonarodzeniowym, przedświątecznym, już za chwilkę Wigilia. E, nie będę Cię pytał o potrawy bożonarodzeniowe, ale zapytam Cię, e, czego życzysz naszym widzom, słuchaczom, czytelnikom, mieszkańcom Rzeszowa i aglomeracji rzeszowskiej?
Mhm. To życzę, żeby tutaj, tutaj mnie widać, tak? Bo tak, to życzę Państwu, żeby zdali sobie Państwo sprawę z tego, na jak wiele rzeczy macie wpływ.
Tak.
Bo jak będziecie, będziemy sobie życzyć wszyscy zdrowia, zakładam, to, to właśnie na to zdrowie mamy wpływ. To nie jest tak, że coś spływa na nas. Czasem tak, ale generalnie nasze zachowania prowadzą do tego, jakim my jesteśmy w stanie zdrowia a, i jakim będziemy za chwilę, bo teraz pewnych rzeczy nie widać, nie czuć, ale po latach to wszystko wychodzi, jak my siebie traktowaliśmy i, i tego też właśnie uczę pracowników firm, żeby zdawali sobie z tego sprawę. E, Także tego życzę, żeby, żeby zdać sobie sprawę, na jak wiele rzeczy mamy wpływ, w sensie na siebie.
Bardzo mądre życzenia, drodzy Państwo. A jeśli będziecie chcieć dowiedzieć się więcej, myślę, że do Pauliny śmiało możecie dzwonić, pisać, znajdziecie ją po naszym wywiadzie bardzo łatwo. Drodzy Państwo, i tym przemiłym akcentem kończymy dzisiejszą rozmowę. Moim Państwa gościem była dzisiaj Paulina Patro, właścicielka firmy Patro-Sfera. Paulina, bardzo serdecznie dziękuję Ci za rozmowę.
Ja również bardzo dziękuję, było mi przemiło i do zobaczenia.
Drodzy Państwo, Krzysiek Mosiężny, Kurier Rzeszowski. Kłaniam się, pozdrawiam, życzę Wam spokojnego wieczoru. Dzięki, dobranoc, do widzenia. Dobranoc.